Kruchości życia.
To jest też tytuł mojego projektu artystycznego na przełom siedemnastego osiemnastego wieku, gdzie styl rokoka był największym bogactwem i największą inspiracją dla mnie. Jego rzemiosło stał się dziedzictwem, które zawsze jest dla mnie inspiracją, szczególnie w świecie kreacji operowej, ale też i życiowej. Trendach płynących z tamtego czasu, ciągle aktualnych. To wydaje się odległą drogą, natomiast tak jakby czas się zatrzymał. W sposób współczesny korzystamy z tych dobrodziejstw, tworząc, kreując, inspirując się w życiu codziennym i w życiu tym artystycznym. Mówię tutaj o produktach do włosów, o pomadach, które powstawały, o perukach, które zdobiły głowy zamożnych. I współcześnie, w momencie, kiedy potrzebujemy jakiegoś wyrażania siebie w sposób trudny do wyrażenia własnymi naturalnymi zasobami, korzysta się z peruk, czy to na scenę, czy w życiu w, w sytuacji, kiedy następuje utrata włosów w wyniku choroby czy leczenia. Ta kruchość życia objawia się poprzez włosy, ponieważ korona, której nie zdejmujemy.